Ja wszystko.
Ba, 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 Barcelona.
E A Sports.
Hey, hey, fucking shit. I did it. Oh, I said no. Hey, hey, fucking shit, no mercy, no bitch.
Co?
Odpadłem.
Jak odpadłeś?
Dobra, gramy, kolego.
Oj, co tak hałasujesz?
To jest tarcza, nie? A nie lepszy by był Brawo?
Nie. Ja mam inny pomysł.
Suarez, Messi, Iniesta, Neymar. A nie gramy Messim?
Nie.
Nie gramy Messim?
Nie.
Why?
No wow.
Gramy Messim.
Okej.
Jej. To nie jest Messi.
Real. A chcę grać Messi. Cebula.
Cebula.
Cebula młoda. I co mi tak hałasuje?
Bo jesteś głupi.
O, Suarez. Kogo masz?
Ajajaj, nie wiem, czekaj, nie przeczytałem. Ja mam Messiego. A tak na serio to nie wiem, bo mi nie wyskoczyło. Alvesia miałem, bo przeczytałem na koszulcie.
Niezwykle miło jest nam przywitać się z Państwem.
Alo, alo, gramy, gramy w FIFA sezony, gramy o tarczę, wielki finał, a tak naprawdę dopiero ta jedna ósma czy co to tam jest.
Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy. Mamy nadzieję na super spektakl.
Tak naprawdę to jest liga.
Dziś do awansu potrzebują jedynie remisu, ale na pewno zwycięstwo kibice
Serio? Czuję się
Nie wiem.
ucieszy jeszcze bardziej.
oszukany. A ja wziąłem, żebyśmy grali tego.
Ale to ja cię zapraszałem.
A, no tak. Ty, gałganie. Dobra, może chociaż awansujemy do tej trzeciej ligi, nie? Tyle szczęścia. Ale że mi widziałeś, jak podkręciłem?
Khedira.
Bo ja nie widziałem.
Bo ja, jak graliśmy...
No, kiwa się bardziej, no, no.
No kiwaj się! Ole obronił Ter Stegen, proszę państwa. On to zrobił, on to zrobił, rzucił się jak szczupak.
Ja zobaczyłem.
Patrz, jak szczupak się rzucił.
Dobra.
Tam ci jak ryba z wody, tak wyskoczył i tak się zgiął do tyłu.
Zgiął się w tył. Na filmie tak.
Zgiął się do tyłu. Ale se podrzucił. Patrz, trzeba robić tak? Porobimy ich mleko. Musimy to ograć. Potrzebujemy re remisiu. No, nie dośrodkowuję cwel. Olo, ale że obronił Ter Stegen, chociaż nie wiem, czy to był Ter Stegen.
Myślę, że to wejdzie. Dobra, przejdę.
No przewijam. To oni. Znowu będą pół godziny się zastanawiali, co by tu zrobić. O nie, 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 teraz szybka akcja. O, ole, że wybił, kur.
Opuściła pole gry.
Nie będzie tak całe dzieci.
Nie nasz błąd, dawaj mi tą piłkę. Daj piłkę. Daj mi piłkę.
Give me my ball. Dobra.
Olo! O, ale żem to wybronił.
Znowu rożny.
Adzik.
Boiskiem odbita od jednego z graczy.
Ale rękę podnosił.
Rzut rożny.
Jaka broda?
Tak, to był faul, to był faul, a nie, to nie był faul. Widziałeś, jak to wybroniłem tą nogą?
Nie. Mrugam.
Smutno mi.
I kiedy coś stawisz?
Pa, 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 jak to z... Po, po, po.
Znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca.
Podaj, podaj!
Podaję! Halo, idealnie!
Podaj!
Podaję!
Suarez.
Pietrzak! Pietrzak, podaj! Pietrzak! Pietrzak! Ale żeś podał. Jak gówno jakieś.
Świetnie wyczuł przede wszystkim intencje strzelca. To było kluczowe.
Czemu nie podałeś, tylko chciałeś przyjąć?
No to jest najmniejszy z drużyny może?
Wyobrażali sobie, by cokolwiek ozdabiało barwy blugrany, czyli nie było żadnych...
Jak strzelił? Halo! Halo, gol! No ty nie umiesz grać już w FIFA.
A ty Minecrafta.
Dobra. A ty FIFA?
Potrzebny jest tylko jeden punkt.
Nie.
<laughs> Nie.
Dlatego muszą naprawdę zacząć grać inaczej.
Przewiń mnie to gówno. I co słabe było, nie trafiłeś, śmieciu. Tylko twój głupi śmieć kolega dobił.
Dobra, potem się jeszcze pobiera.
Bezlitośnie wykorzystał okazję.
<laughs>
No i przy, zaraz straci. No i skąd ja to wiedziałem?
A i widziałeś? No.
A nie, nie mrugłem. No, no wiesz, kartki nie dostaną, więc nie ma czym się cieszyć. Bo stąd to raczej nie trafisz.
Właśnie gdzie byś tu podać.
<laughs> Dzik, adzik.
A jak ty podajesz?
To ty podałeś, głupi śmieciu.
Nieprawda.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol!
Uff.
Bramki.
I byśmy przegrali przez ciebie.
Jedynie chciałem się kiwać jak ty.
No, czemu nie przejąłeś tego podania?
Cristiano Ronaldo!
Cristiano Ronaldo, halo!
Zobaczmy.
Jak on to przejął, halo? To było jakieś dzikie.
Czołem. Czołem.
Gdzie piłka? A tu jest.
Hernandez. Teraz Cristiano Ronaldo.
A i Messi to taki mały chłopak jest, nie?
Uff, szkoda.
No, metr sześćdziesiąt.
Chciał ruszyć do tego podania.
Nie no, cały metr
Ale ja, on biegnie, biegnie i nagle piłka znikła.
który jest gdzieś trochę większy ode mnie.
Trochę większy ode mnie. Alves, Alves i BUM!
Y.
Messi.
Aj. No, wszedłeś we mnie.
Do, do, co ty, co ty robisz? Naucz się grać, ej.
Wszedłeś we mnie.
Tak się tłumacz.
Brawa dla bramkarza.
Wszedłeś we mnie.
Popisał się znakomitym wyczuciem. Wywrzeć presję na napastniku to jest cel bramkarza.
Naucz się grać, a nie.
Nie wchodzić we mnie.
Iwo. No, uciekłeś stamtąd. Ja tam podaję, a ten ucieka.
Twoja piłka to
Igol, ja pitole. Gówno nie będzie trzeciej ligi.
Ta piłka mnie wpryska.
Kupi się remis.
Myślą o tym, żeby awansować już dziś, muszą coś zmienić w swoim
<laughs> Kupi się remis, będzie dobrze.
Czekaj, może to robimy, spokojnie.
Pięknie i czysto uderza. Od razu z pierwszej piłki.
Też już próbował, widzisz jak szczupak jak się próbował rzucić, ale no. Po, przemiędzy rękami zrobił taką bramkę mini.
No.
No co ty robisz? Widziałem, no.
Faul był, karny.
<laughs> Karny. Boję, boję. Ale czerwona by mogła być dla tego pana, nie powiem.
Dwie nawet. Gdzie ty różowe?
Albo trzy.
Ja bym pistacjową dał. Podaj. Fast, fast. Fast mi ball.
No podały!
Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach.
Ale dał radę. Po, po, powstrzymał te kulasy.
Polecamy kanał Procawod.
No, procawot, halo!
No podaj, podaj. Pas mi.
Ale ci podałem pięknie.
Jak ty podajesz?
Co ty robisz? Ej, ty się naucz grać, nie?
Przecież ty...
Ej, ty się naucz grać!
Przecież ja, ja jestem niebieski.
Ej, weź tak gówno nie niebieski.
Rodriguez.
Ty, ty się naucz grać, co ty robisz w ogóle? Podałeś do powietrza jak ciota tak.
Uderza!
Jakby to wpadło, to przez ciebie, pamiętaj.
To, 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 to.
Teraz jakikolwiek gol jak wpadnie, to idzie przez ciebie. Jesteś za tym.
No podaj mnie.
No i nie podam ci. O!
No, kiwaj się, kiwaj się jest.
No kiwam się, kiwam się. Kazałeś mi, tak?
Kazałem ci podawać.
Nie kazałeś, nie szuk. Patrz, patrz, patrz co zrobię!
Ej.
Ho!
Będzie strzelał!
Jaka
Boisko i będzie rzut rożny.
Ale go czepnął po tych barkach, ja bym się obraził.
Ja bym się podniecił.
Ty to ogólnie taki podniecony zawsze. Uch.
Nie lubię. Podaj, podaj, tu, tu.
Suarez.
Podaj tu, tu, tu. Nie tam, tylko tu.
O matko. Nie ma nic.
Ej. Nie ma nic. Halo, tylko, się, <laughs> tylko go trzech przebiegło. No tak, kiwaj się, bardziej się kiwaj.
Ładnie przejął piłkę.
No masz. No kiwaj się bardziej.
No kiwaj się bardziej, no podaj tu, halo, Messi, Messi, halo. No halo, to nie, to, to nie był Messi.
Sami Khedira.
Sorry, postaci mi się pomyliły.
No czemu Messi?
A no bo on mi się pomylił.
No podaj Messiemu, podaj. Jakie to było, no, halo, halo Messi, no Messi, Messi, halo. Messi.
Hernandez.
Gówno. Patrz co zrobię, pa, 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 i, o, ale wyłap.
Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Co ty robisz, halo? Co za idiota. No podaj. No podaj, Mleko, podaj. Ej nie, Mleko, halo. Jezus, jak to wpadnie, to cię zabije. Nie. Co za... Ja pierdolę. Ja już z tobą więcej nie gram. Usuwam cię z listy znajomych.
Ale połowę boiska porobiłem.
Królewscy uniesieni. Tak, to jest właściwie
Super, żeś porobił, szkoda, że wpadła tylko, nie? A nawet jakby nie wpadła, to by ten cwel dobił.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Gówno. Lekko się nagrać nałóż, a potem dopiero szpanu. Ja już myślałem, że przyleci, a tu taki wał. No pomiń to, głupi śmieciu.
No muszę, muszę sobie.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, się jednostronny.
No daj mi to, no.
Nie dają rywalowi.
Idę strzelić samobuja. Nie mogę strzelić. Podaj. No podaj mi. Messi, znaczy Iniesta. Ale to prawie jak Messi.
Obrońcę Andres Iniesta.
No, biegam.
Patrz, jak patrz, patrz. I pum, i pum, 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 pum. A widziałeś to, jak porobiłem?
To, mrówę.
Ja nie widziałem.
Benzema. Piłka praktycznie trafiła przeciwnika.
Podaj. No bo i przegrasz. Nie mówiłem, że przegrasz. Ty nigdy nie wygrywasz.
Teraz Cristiano Ronaldo.
Halo. Halo, halo. Neymar na obronę. Neymar na obronę. Patrz jak to. Ale to porobił. <laughs> Jaki rzut wrestlingowy tam był. Ja to jednak dobry w obronie jestem, nie powiem. Czemu ty biegniesz tym bramkarzem?
Sędzia pierwszą połowę. Rezultat.
Ej, to było trzy zero czy dwa zero?
Koniec pierwszej połowy. Spodziewaliśmy się zaciętego spotkania.
Chyba ci trzy zero.
No i spotkanie jest naprawdę
Wynik trzy zero.
Mm. Serio trzy zero? Kiedy nam trzeciego trafili? Pier- pierwszego i tego ostatniego pamiętam.
No, to jest, to jest, to jest...
A no tak, jeszcze wtedy co dobił i, i z połowy boiska.
A ja się mam. <laughs>
Serio?
No.
Głupi śmieć.
Morda, mam się.
Ty chyba kolegów nie masz.
To dawaj jeden na jeden w C S-ie.
Co?
Dawaj jeden na jeden w C S-ie.
Nie, bo będą się ludzie śmiali, że mam waka. Grasz ty śmieciu rudy.
No podaj mi.
Sędzia rozpoczął
No i stracisz od razu, no co za łeb. <laughs> No, faul.
No.
Sami. No dalej pokazują tą głupią bramkę.
No, strzeliłem na farcie.
Tak, przez ciebie strzelił. Trzy, trzy bramki to twoja wina.
Wiecie co, jakby, co, jakby coś się stało, to wszystko na, na Minecrafta. No podaj!
Nie! Pum!
Ślizg, ale sprytnie go uniknął.
Podaj! Albo nie.
O! No czemu nie podałeś?
Bo ja, ja, ja tu się stresuję. A ty?
A ja, a ja zgadaniam wszystko na ciebie.
Pas mi, pas mi!
Przynajmniej dla niego.
Pas mi! No daj to kurna piłę.
Ma wsparcie kolegów w tej akcji.
No czemu mi zabrał piłkę? Neymar, dryblerze! sześćdziesiąt dziewięć dryblingu. No jak ty to zrobiłeś? No i brawo, i straciliśmy. Rage quit, rage quit, halo.
No jest
Re, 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 rage quit.
Instaluje się to jest aktualizacja czy nie?
Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładno. Ale, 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 ale. Ale, ale przegramy. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Zobacz, jak nam strzelili. Czemu? Bo ty skusiłeś tam obrońcą, przepuściłeś, wybiegłeś bramkarzem.
No bo przegrywamy z najlepszym klubem na świecie, więc no co ci się dziwisz?
No, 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 to masz problem.
No reszki ty.
Ja nigdy. Forever. No podaj mnie. No podaj mi, ja muszę ich porobić. No podaj.
Masz.
Pokażę ci, jak się gra w tej grze.
No.
Uo! Widziałeś, połowę boiska przeszłem. Sam.
Zrobiliśmy na połowę, no okej. Podaj, podaj!
Cio. No podałem.
Do bramkarza!
Nigdy. Chyba że ty mi podasz do bramkarza. <laughs>
Stresujesz mnie.
Przerwana akcja
Fizycznie i psychicznie.
Uśmieszek.
Był?
Był uśmieszek.
Więc spróbujmy karnego. Jak ja będę strzelał, to mam punkt.
Pociąg strzelam! Ale strzeliłem, nawet w bramkę nie leciało. Ale, ale, ale Minecraft... Zawsze jak przegrywamy, to jest trzy zero albo coś w tym stylu. I przez ciebie, widzisz? Bo nie obroniłeś. Czemu nie obroniłeś? Po co wychodzisz tym bramkarzem w ogóle? Halo? Halo? Mleko?
Ale rage quit?
Nie, usuwam cię ze znajomych, halo.
Rage quit?
Usuwam cię ze znajomych.
Rage quit?
Już nie masz kolegów.
Rage quit?
Rage quit to ty wiesz, gdzie masz.
Tak to wygląda, kiedy Gareth Bale dostaje trochę swobody.
Drewno chyba.
Jest po prostu niesamowity.
Za drewno trafiony.
Widzisz, drewno ci trafiło.
No, patrz, jak ja ci to jadę.
Ale o, co oni robili? Chodzili w miejscu. No podaj mi.
Powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Podaj. No do bramkarza, podaj, wysuń.
Nie. Wyciągnę.
Podaj do Neymara, ty nie przyjdzie.
Do Neymara to ty wiesz, co możesz.
No podaj.
Doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Porobisz ich.
Nie, halo! Halo, skiller mi się włączył. Po prostu nierozgrzany byłem.
Podaj, podaj. O.
Świetnie przewidział to zagranie.
Gra się do końca, pana to.
Przestraszyłem. Tu, tu, na lewo, podaj.
Po, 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 po.
Podaj, chcesz podaj.
Kurde.
Lubisz to poda, ale ty to nie.
Ja nie podam. Ja już nie... To jest i tak przegrany mecz. Co ty w ogóle chcesz osiągnąć w tym meczu?
Może odrobinę.
<laughs> No tylko pięć bramek w sumie.
Nie. Nie. Podaj.
Nie mogę sobie, tak?
No.
To podam jemu. No obronił!
Dobra, ja idę spać.
Idę spać, cześć.
Idę na YouTube.
Pozdro sześćset.
User disconnected from your channel.
Nie mam kolegów.